Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo cieplutko w moim kolejnym filmiku i dzisiaj mimo niesprzyjającej pogody chciałabym opowiedzieć Wam o książce, którą miałam przyjemność niedawno przeczytać. Ta książka zainteresowała mnie w momencie, w którym usłyszałam w ogóle o tym, że ona na polskim rynku wydawniczym się pojawi. Mowa o książce Berdo Anny Cieślar. To jest debiut Anny Cieślar i jak za chwilę zobaczycie, naprawdę bardzo udany debiut. Akcja książki toczy się przede wszystkim w Bieszczadach. Jeżeli jesteście zainteresowani, no to zapraszam do oglądania. Jak to się stało, że powieść Berdo w ogóle wpadła mi w oko? Ano duża w tym zasługa samej okładki. Książka została wydana przez wydawnictwo Znak Litera Nowa, także duża pochwała dla wydawnictwa za stworzenie okładki, która naprawdę intryguje, naprawdę gdzieś tam sprawia, że czytelnicy mogą się książką już na podstawie samego jej wyglądu gdzieś tam zainteresować. Historia, która poruszy każdego, kto kochał swojego ojca bez względu na jego błędy. To początek opisu z tyłu książki. Radek mieszka z ojcem w dzikich Bieszczadach. Dorasta wśród surowej przyrody, potrzebuje czułości, której Berdo nawet nie stara się mu dać. Chłopiec w ulubionym szkicowniku rysuje wilki. Gdy pierwszy raz widzi, jak ojciec zabija zwierzę, jego świat rozpada się na kawałki. Czy da się kochać człowieka, którego ręce splamione są krwią? Berdo jest kłusownikiem. Nie miał wyboru. Gdy dostaje zlecenie na dwa wilki, przyjmuje ofertę bez cienia emocji, jak każde inne. Miał ich zresztą wiele. Tym razem jednak nic nie idzie jak powinno. Niebezpieczeństwo wisi w powietrzu, czas ucieka, a decyzje, które Berdo podejmie, rozedrą serce wrażliwego sześciolatka, zmienią życie ojca i syna. Czy jesteś gotów wybaczyć przestępcy i ukryć go przed sprawiedliwością? Berdo to uniwersalna opowieść o relacjach z naturą, której jesteśmy częścią. Poruszająca historia szorstkiego ojcostwa, przyspieszonego dorastania, podróży przez mroczny las, zarówno prawdziwy, jak i symboliczny. No, las nie byle jaki, bo las bieszczadzki. I czy widać w tej książce Bieszczady? Widać. Te Bieszczady wyczuwa się właściwie z każdej strony. Na początku wydawało mi się, że to będzie taka książka, w której nie będę miała zaznaczonego konkretnego miejsca w Bieszczadach, czyli gdzieś tam ta akcja toczyła się w bliżej niedookreślonym miejscu. Mieliśmy jakąś taką chyba raczej prowizoryczną chatkę, prowizoryczną chałupkę, domek gdzieś tam w sercu Bieszczadów. No ale później ci bohaterowie nawet, zdradzę Wam, wyruszyli w świat, ale więcej nie powiem. W każdym razie na kartach książki pojawia się i Połonina Caryńska, i Cisna, i gdzieś tam przewija się Sanok, i jeszcze kilka innych ciekawych lokalizacji.
Te Bieszczady czuć też w samych bohaterach. Ci bohaterowie są bardzo bieszczadzcy. Mamy przecież Berdo, tytułowego bohatera, czyli ojca tego sześcioletniego chłopca Radka. Berdo, zdradzę Wam, to słowo pochodzenia wołoskiego lub słowiańskiego, oznaczające górę o stromych, skalistych stokach. I wydaje mi się, że Anna Cieślar taki pseudonim właśnie temu bohaterowi nadała nie przez przypadek, bo wydaje mi się, że ten pseudonim doskonale pasuje do tego, jaki Berdo jest. A jakim Berdo jest ojcem, jakim Berdo jest człowiekiem. Jest takim bardzo szorstkim człowiekiem. Widać, że człowiekiem, który doznał w życiu już sporo, może nie cierpienia, ale na pewno rozczarowania i w dzieciństwie, i trochę później, kiedy spotkał swoją miłość. Poznajemy Berda w momencie, w którym żyje sobie w tym swoim domku z sześcioletnim synem, z którym nie do końca się dogaduje, raczej nie potrafi chyba odnaleźć się w roli samotnego ojca. No i też przede wszystkim czytelnika od samego początku intryguje to, dlaczego Berdo jest tym samotnym ojcem, co tam takiego się wydarzyło. Ja też oczywiście nie zdradzę Wam, dlaczego Berdo jest tym samotnym ojcem, bo tego dowiecie się na pewno z kart książki, ale w każdym razie to jest taka naprawdę tragiczna historia, opowieść o dokonywaniu wyborów, opowieść o bardzo trudnej miłości, o bardzo trudnej relacji pomiędzy niezwykle wrażliwym sześcioletnim chłopcem, wrażliwym i na los ludzi, i na los zwierząt, takim bardzo wrażliwym, bo gdzieś w pewnym momencie książki, kiedy Berdo i Radek znajdują się w lesie, jest noc, nagle Radek postanowi dokarmić dziki ostatnimi takimi zapasami, więc nie ma się co dziwić, że Berdo okazuje wtedy Radkowi pewną szorstkość, pewne niezadowolenie. Zresztą teraz znajdę Wam chyba ten fragment, bo on wiele mówi o wrażliwości właśnie tego sześcioletniego chłopca, który jednak, gdyby nie padło to określenie, że on jest tym sześcioletnim chłopcem, czytelnik mógłby pomyśleć spokojnie, że jest to odrobinę starsze dziecko. Także widać, że Radek jest tutaj dojrzały ponad swój wiek, dojrzalszy od przeciętnego 6- czy 7-latka. Tam są pasiaste warchlaki, szukają jedzenia. Radek jęknął, aż Berda zemdliło. Chciałem im dać tylko trochę. Mały łkał chyba bardziej ze strachu niż z żalu, a on słuchał i z każdym słowem krew wrzała w nim bardziej. Wygrzebał z plecaka konserwę i wyciągnął w stronę Radka. Masz, rzuć im! Potrząsnął ręką. Upuścił puszkę na ziemię i sięgnął po drugą. Rzucaj śmiało wszystko, a potem umrzyj z głodu na własne życzenie. Czekał, ale Radek nie wykonał żadnego ruchu.
Dokarmiać zwierzęta naszym żarciem. W lecie, trzymajcie mnie. Berdo wcisnął puszki z powrotem do plecaka i to dziki, wszystkożerne, dzikie świnie. Berdo jest w połowie Romem, dlatego też pojawiają się tutaj w tej książce wstawki przetłumaczone na język romski. Tłumaczenie fragmentów na język romski Artur Stasiak. To też dodaje tej książce pewnego kolorytu. Ta historia co prawda została ulokowana w Bieszczadach, ale tak jak głosi tutaj ten opis z tyłu, to jest podróż przez mroczny las, zarówno prawdziwy, jak i symboliczny, czyli z jednej strony mamy te prawdziwe Bieszczady, ale z drugiej strony ta historia mogłaby wydarzyć się gdziekolwiek i kiedykolwiek, bo kto jeszcze występuje na kartach tej książki? Mamy pewnego staruszka, nie wiemy dokładnie, ile on ma lat, on pisze ikony również na końcu świata w Bieszczadach i jak zostaje nazwany przez autorkę Ano Millionen Jahren, czyli z niemieckiego milion lat. Mamy także takiego pijaczka, który też ma za sobą bardzo ciekawą przeszłość i ten pijaczek nazywany jest mędrcem świata. Także mamy tutaj taką, można powiedzieć, odwieczną mądrość i czuje się w tej książce też taki powiew wieczności, powiew jakiejś tam powtarzalności. Czuję się, że to nie jest taka wyobcowana historia. To jest historia, tak jak powiedziałam wcześniej, taka, która może wydarzyć się wszędzie i zawsze. Zanim zaczęłam czytać tę książkę, bałam się trochę, że ona będzie taka mocno stronnicza, czyli że Berdo jako kłusownik zostanie naprawdę mocno na kartach tej powieści potępiony, a tym bardziej okazało się, że nic bardziej mylnego nie mamy w tej książce do czynienia z żadnym potępieniem. Czytelnik może sam zadecydować o tym, co sądzi o tych wyborach dokonywanych przez poszczególnych bohaterów, co w ogóle sądzi o tych bohaterach. Autorka po prostu przedstawia nam pewną historię, przedstawia nam tę historię z ogromną wrażliwością. To jest książka, która wciągnęła mnie od samego początku i chociaż wydawać by się mogło, że temat jest dość ciężki, więc no trzeba troszkę nad tą książką pomyśleć, ale jednak to jest historia, która nie daje nam odpocząć, nie daje nam od siebie odetchnąć, nawet jeżeli odkładałam tę książkę na jedno popołudnie, czy nawet na dłużej, no to tak czy siak gdzieś tam cały czas o niej myślałam i dążyłam do tego, żeby znaleźć czas na przeczytanie jej kolejnej partii. To jest książka, która serwuje czytelnikowi tak wiele, że ja nawet nie do końca znajduję dzisiaj słowa odpowiadające temu, co czuję po jej przeczytaniu. To jest książka napisana właśnie z ogromną wrażliwością, z naprawdę, Anna Cieślar miała naprawdę dobry pomysł na tę książkę i naprawdę dobrze go zrealizowała. Także nie dziwię się, że na temat tej książki w internecie można wyczytać tyle wspaniałych, takich pozytywnych opinii. Ja oczywiście dołączam do nich także i swoją. Myślę, że to, co powiedziałam Wam o tej książce do tej pory, w zupełności wystarczy osobom, które zastanawiają się nad tym, czy warto po ten debiut, po tę powieść sięgnąć. Otóż bardzo, bardzo warto, bardzo polecam. To naprawdę bardzo dobry debiut. Książka przesiąknięta wrażliwością i przede wszystkim książka nie narzucająca czytelnikowi opinii na temat tej relacji pomiędzy ojcem i synem. Tutaj czytelnik sam może zadecydować, co sądzi o tej trudnej relacji pomiędzy ojcem i synem, co sądzi o dokonywanych przez nich wyborach. Anna Cieślar niczego nie narzuca, nie jest to w żadnym wypadku jakaś stronnicza książka jednoznacznie potępiająca Berda jako kłusownika, bo też trzeba pamiętać o tym, że Bieszczady to jest trochę inna rzeczywistość. W Bieszczady często udawali się ludzie, którzy musieli przed czymś uciec, bo było to doskonałe miejsce, w którym można było się ukryć. Także mamy tutaj naprawdę różnych wyrzutków, którzy przybyli w Bieszczady z różnych innych części Polski i zresztą nie tylko. No, bardzo ciekawą mamy w Bieszczadach mieszankę. Zresztą trzeba pamiętać o tym, że coś Berda popchnęło do zarabiania na życie właśnie w taki, a nie w inny sposób. Jakkolwiek kłusownictwo, wiadomo, nie jest niczym, czemu należy gdzieś tam przyklaskiwać. Dobra, zachęcam Was do zerknięcia na moje oczywiście poprzednie filmiki, na przyszłe filmiki, bo na pewno na kanale już chyba w czwartek pojawi się kolejny filmik, jeszcze kolejny w sobotę, także teraz tych filmów jest trochę więcej, więc mam nadzieję, że każdy z Was wśród nich znajdzie coś ciekawego. Do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa!